Twórcy dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie dodali nowe klasy postaci. Dzisiaj skupimy się na tarczowniku. Czy ta postać jest dobra? Czy tarcza w tej grze daje radę? Sprawdzimy to. Zapraszam do oglądania. No i witam was już w grze. Jak już mówiłem, gramy potężnym tarczownikiem. No i sprawdzimy, czy ta klasa jest warta przede wszystkim te pięćdziesiąt diamentów, które kosztuje. No jest to na pewno ciekawa postać. Cele na ten odcinek mam trzy. Po pierwsze, wykonać twierdzę. Wykonać biom lawowy, czyli zabić króla kultystów oraz, oraz zabrać sobie stamtąd mieczyk. I po trzecie, uratować wszystkie dzieciaki. Dobra, ulepszamy szybciutko ognisko na poziom trzeci. Dobra, mamy poziom trzeci. No i teraz by się przydało jeszcze zrobić mapkę. Także robimy sobie mapkę od razu. Oj, tu mamy kultystów i mamy też skrzynkę. Oj, dobra, ale oni biją. Ała, ała. Dobra. Tą siekierą to my możemy... No nic nie możemy. <laughs> Dobra, i tu mamy od razu biom lawowy. No i dobra, ale zaraz się pojawi handlarz skórami, a ja nawet nie mam łapki. Nic nie mam. Szybciutko trzeba. Dobra, mamy łapkę. I bierzemy sobie lepszą torbę. Potrzebujemy utłuc wilka, żeby zdobyć sobie włócznię. Ta włócznia też jest mega ważna. Ojej, zapomniałem się najeść. Dobra, ale tak w ogóle to nie pokazałem wam, co ta tarcza robi jeszcze. Ale no zobaczycie zaraz, co ta tarcza potrafi. W zasadzie to niewiele potrafi, ale patrzcie. Mob się na was zagrował. To wy klikacie to i się odagrowuje na chwilę. I to jest, i to jest jakby umiejętność taka tej tarczy specjalna. Także no, jak widzicie, za dużo to ta tarcza nie oferuje, jeżeli chodzi o gameplay. Ale ma jeszcze jedną ciekawą umiejętność, którą sobie odkryjemy trochę później w tym odcinku. Także oglądajcie dalej, bo zaraz zobaczycie niedługo. Dobra, ale my cały czas sobie te wilki próbujemy tutaj załatwiać. Dalej nie mamy tej skóry wilka. Słabo ona nie chce wylecieć. Zaraz się skończy pewnie dzień. Ajajaj. Dobra, ostatni wilk. Jeżeli z niego nie wyleci, no to już tragedia. To już na pewno nie zdążymy. No i niestety. Dobra, ale odkryliśmy sobie spory skrawek mapy. Nasze sadzonki tutaj drzewa też wyrosły. Dobra, i tu mamy chyba pierwsze dziecko, jeśli dobrze myślę. Tak, tu będzie pierwsze, dobra. Także uratujmy sobie je od razu, no bo czemu by nie? Mam nadzieję przynajmniej, bo jak widzę te wilki, uciekajcie ode mnie. Wilki załatwione, bierzemy klucz. Mister, fajnie, przyda się do rozbudowy ogniska. I brakuje nam jednego punkcika do kolejnego poziomu ogniska. Drewnem już dobijemy.
Dobra, mamy kolejny poziom ogniska. Nasza mapa jest coraz większa, fajnie. Yy, no i co? Crafting. I zbieramy na boost pada teraz. Boost pad na pewno się przyda. No i dalej nie mam włóczni. Kurde, to może być problem, że dalej tej włóczni nie ma. No bo włócznia jest jednak mega O P. Mamy, wi-, mamy futro. Złota skrzynia. Dobra, zobaczmy, co jest w złotej. Jeszcze lepszy armor. Bardzo fajnie. I stać nas na boost pada w końcu. Dobra, i noc jest, i atak, także przeładujmy sobie rewolwer. Oj, nie to, dobra. Dobra, i czy my mamy teraz handlarza futrami? Bo jak tak, to trzeba wrócić. Wrócimy. Jest, dobra. Dobra, i tu mamy twierdzę. Także już kolejny, kolejny cel nasz. Zobaczmy, za ile ona się otwiera też. Za siedem sekund, dobra, czyli twierdzę moglibyśmy teoretycznie nawet zaraz robić. Dobra, skóra wilka, dawaj. Mamy włócznie. Dobra, mamy kolejny poziom ogniska. I już naprawdę mamy bardzo dużo mapy do odkrycia. Dobra, mamy trochę ammo do rewolwera. Wydaje mi się, że to odpowiedni moment, żeby pójść zrobić twierdzę. Albo jakąś jej część przynajmniej na razie. Zróbmy to i poszukajmy sobie jakiegoś ulepszenia naszej postaci. Oj, szybkie bieganie trochę troluje w tej, tej, tej twierdzy. Dobra, i wylurujmy sobie teraz tego kultystę. Chodź tu. Dobra, ja wam pokażę teraz, jak optymalnie robić tą klasą twierdzę, bo zobaczcie. To jest to, o co mi chodziło. Patrzcie na to. Kultysta w nas strzela, ale nie zadaje nam obrażeń, jeżeli używamy tej tarczy. Uderzamy go dwa razy, chowamy się za tarczą, dwa razy za tarczą i sobie taki kultysta pada. No mega mocna taktyka, kolejna, żeby sobie robić teraz twierdzę. Dobra, i zobaczcie, i teraz sobie podbiegam i nie muszę marnować amunicji nawet. Oj! Nie możecie stać za blisko jak coś, bo wam to się trochę będzie bugowało niestety. Dobra, uciekamy sobie z tymi kultystami. I ten znowu. Podchodzimy. Dobra, dostaliśmy trochę obrażeń, ale to nic. Dobra. I od tych, co są na blisko kultystów, niestety dostajemy obrażenia jakieś przez tą tarczę, także nie działa to jakoś idealnie. Oj, nie trafiłem, dobra. Idziemy. Oj, dostałem obrażenia, widzieliście? Ciekawe.
Nawet trzy ataki możemy wyprowadzić w takiego kultystę. No ale trzy, no to nie zawsze się uda. Dlatego bezpieczniej dwa po prostu. O Jezu, jaka słaba skrzynka. No dobra, trudno. Weźmy jeszcze diamenty przede wszystkim. Także nasz pierwszy cel już jest zaliczony. Twierdzę mamy zrobioną. Dobra, ale spróbujmy teraz poszukać trochę dzieciaków i poszukać ostatniego ulepszenia ogniska. No pójdźmy w tą stronę na przykład. Dobra, mamy kolejną lokację, w którym jest dzieciak. Dobra, użyjmy sobie tarczy, żeby ją odlurować i uciekajmy po prostu, bo nie zapowiada się za dobrze z tymi, z tą burzą. Ta burza jak nas trafi i moby będą nas biły, no to porażka. O, mamy skórę. Dobra, biegniemy szybko do ogniska, może jeszcze zdążymy. Dobra. E, ogromna torba albo strzelba. No ogromna torba ma większe value chyba. Mocna siekiera, fajnie. Hej, udało się znaleźć tą jaskinię, ona była tu, w tym miejscu. Ale głupota, że się nie odkryło to. Mamy te rzucaki jeszcze z twierdzy, także wykorzystamy je sobie chętnie tutaj. I mamy złotą skrzynię jeszcze tutaj. Tu mamy też mega mocną lokację, więc fajnie by było ją sobie zrobić od razu. Tu jest bardzo dużo złotych skrzynek, także naprawdę warto tutaj sobie przyjść, jak widzicie tą lokację. Zobaczcie, otworzyłem jedną i już od razu jest druga. Oj, zrespił się ram, aż się <laughs> wystraszyłem, szczerze mówiąc. Dobra, medkit. Fajnie, przyda się. Tu chyba będziemy mieli kultystę na górze, także załatwimy go sobie. U, ten jest mocny. I ostatnia złota skrzynia. Dobra, wiecie co? Mam tyle kultystów, że chyba pora iść na ten biom lawowy. No i dobra, kultyści załatwieni. Dropnął jeszcze dżema, także będziemy mieli wszystkie dżemy na króla kultystów. Dobra, znaleźliśmy kolejnego dzieciaka. Super, od razu go sobie tutaj ogarniamy. Dobra, i mamy kolejny kluczyk, także ratujemy sobie już trzecie. I co my mamy za powiadomienia? Oj, chyba będzie atak dzisiaj. Dobra, latarka i diamencik, spoko. I tutaj mamy dużo paliwa, także weźmiemy sobie, żeby sobie ognisko ulepszyć. Dobra, i mamy trzecie. I zostało nam jeszcze jedno, no i zrobić w końcu No i w końcu zrobić biom lawowy. Dobra, gotujemy sobie trochę zupki na zapas też. Niech się ugotuje, dobra. Jak widzicie, w tym odcinku no nie za dużo używamy tej tarczy, no ale no to tylko pokazuje, jak ta tarcza jest mało przydatna. Tak naprawdę wszystko jesteście w stanie zrobić bez tej tarczy i ta tarcza to jest taki nędzny dodatek, który wam się pomoże, pomoże tylko w jakiejś no mega okazyjnej sytuacji. Nie ma, nie ma co moim zdaniem grać z tą klasą, no bo ona po prostu jest. Jakby naprawdę myślałem o wielu sytuacjach, w których używać tej tarczy, a finalnie to praktycznie wcale jej nie używałem, no bo tak jak mówię, jest ona strasznie useless. Dobra, mamy tutaj tą, tą. Oj, zabijmy sobie najpierw chodzących kultystów po prostu. No a tych, no faktycznie się ta tarcza tutaj przyda. Oj. No i dobra. Nie chce mi się tam do niego wchodzić. Zwłaszcza, że no mówię, mamy wszystko praktycznie. Nawet nie praktycznie, po prostu mamy wszystko, żeby sobie zdobyć rzeczy. Dobra, i tu nam zabraknie. No i idziemy od razu na króla kultystów, no bo myślę, że nie ma co czekać. Wykonajmy sobie te wszystkie quesciki, założenia nasze na odcinek. No i mamy miecz, Infernal Sword. Także no jeszcze króla kultystów sobie załatwimy. I zostanie nam tylko ostatnie dziecko do zrobienia. I dobra, wlatujemy sobie tutaj. Dobra, mamy. Teraz tak, pyk, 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 pyk. I przyzywamy króla kultystów. My sobie jeszcze użyjemy tutaj apteczki, żeby na pewno się nie wyłożyć na nim. No i co? No, atakujemy go. Mamy te rzutki, także możemy sobie porzucać w niego troszkę. I ostatnia. No i super. No i z niego też wypadł ten mieczyk. Spoko, nie spoko, może być. Została minuta do końca nocy, także no ja już nie będę sobie wracał, tylko pójdę sobie tędy. No i pewnie jeszcze w dzień tu wrócę, bo będę chciał znaleźć tą ostatnią jaskinię z dzieciakiem. No a nigdzie jej tu pewnie nie ma i kryje się za ostatnim fragmentem mapy. Przynajmniej tak mi się wydaje. Oj. Dobra, i tutaj tarcza się... Dobra, umarłem chyba, co? Dokładnie. No słuchajcie, jak widzicie, nie udało się dokończyć challenge'u, który sobie założyłem gdzieś tam przed odcinkiem. Yy, ale no, w ogóle zobaczcie, jak dziwnie tą tarczę trzyma, tak jakby ręka mu ucieka.
No ale nie o tym. W każdym razie chciałem trochę na koniec podsumować tą klasę postaci. Moim zdaniem, jeżeli kupicie ją świeżo z sklepu i nie zainwestujecie w jakieś dodatkowe perki, które ta klasa oferuje, te dodatkowe za diamenty, no to średnio jest sens z tym grać, bo niby spoko, ale wydaje mi się, że jest dużo znacznie lepszych klas, które da, zaoferują wam więcej w samej rozgrywce i czy ją przyspieszą, czy, czy ułatwią. No ta klasa jest dosyć średnia, jeżeli o to chodzi, no bo jak wiecie, przydaje się to w twierdzy, ale w twierdzy macie przecież masę sposobów, jak zrobić ją nawet bez utraty H P. Także no moim zdaniem pan tarczownik jest trochę bez sensu. No i po prostu na tym zakończmy. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie i możecie mi w komentarzu napisać, czy dotrwaliście do tego momentu. Dostaniecie oczywiście ode mnie serduszko, jeśli napi- napiszecie tak, dotrwałem. A ja dzisiaj się z wami żegnam. Cześć!